Sezon trzeci się rozpoczął. Bohaterem tego sezonu będzie Mason Jovic, który się urodził w Serbii i się przeprowadził do USA. I zobaczymy, jak się potoczą jego losy. Siema, siema widzowie. Dzisiaj jesteśmy w pierwszym odcinku Prawdziwego Życia. To jeszcze w sezonie już, uwaga, uwaga, trzecim. I jak już mówiłem przed odcinkiem, to jest Mason Jovic. I jeśli chcecie wspomóc Masona, to jeden like równa się 3 dolary, a jeden sub równa się 5 dolarów, więc stawiajcie lajki, suby, suba też zostawiajcie, bo będzie dużo odcinków z tego sezonu, z tej serii ogólnie. I lajka zostawiajcie też, żebym więcej nagrywał, bo to mnie też motywuje i pomożecie też Masona, więc to jest bardzo dobre. Dobra, więc Mason Jovic teraz tutaj sobie idzie po chodniczku. Oczywiście jest nowy w tym mieście i trzeba dla niego poszukać pracy. Więc idziemy. Może tutaj jakiś no burger. Dobra. Tutaj nie ma pasów, ale przejdziemy, bo nic nie jedzie. No burger. Okej. Otworzymy drzwi. Zamkniemy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja bym chciał się tutaj zatrudnić. W tej restauracji.
Przepraszamy, mamy już wystarczająco pracowników.
A, szkoda. No dobra. No to do widzenia. No.
Do widzenia.
No nie przyjęli nas niestety. No trochę się tego spodziewałem, że tak będzie. No ale jakoś sobie poradzimy chyba, nie? Przeżyjemy jakoś. Tutaj co jest? Tutaj jest chyba jakiś sklep z ubraniami. Jest w ogóle już noc.
Teraz może sobie pójdziemy w tamtą stronę. Może tam gdzieś nas przyjmą. Albo coś. Bo też jestem trochę głodny. Przechodzimy, zielone. Tutaj chyba widzę jakiś uniwersytet, jakaś szkoła. A jak coś, to jest... Jesteśmy w Los Angeles. Dobra, więc teraz idziemy. Tutaj jest jakiś budynek. Może jakieś kino czy coś. Jest też dużo przystanków autobusowych. Ciekawie. Dobra, czekamy na zielone. Przechodzimy szybko. I może sobie pójdziemy tam, jest jakaś kawiarnia. Może tam sobie pójdziemy. Tutaj jest supermart. To też fajnie. A jeśli chcecie dołączyć do ekipy nagrywkowej, to grupa Discord. Do grupy Discord link w opisie oczywiście. Tutaj co jest? Coffee House. O, ale ładnie. Tutaj jest. Dobra, wyjdziemy sobie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja bym może poprosił cappuccino oraz może czekoladowy pączek.
Dobra. No to się już robi.
Dobrze. <coughs> Jeszcze mam kaszel.
Miętowe czy zwykłe?
Zwykłe.
A, cappuccino, tak. Dobra, proszę, proszę.
Dziękuję. To ile będzie pieniążków?
To będzie 4, nie, 35.
35 dolarów. Okej, proszę.
Tak.
No, zeszło nam teraz 35 dolarów z konta.
Dziękuję.
No, mieliśmy 1000. Zapomniałem powiedzieć, ale widzicie tutaj gdzieś na ekranie. Dobrze. Dziękuję. A jak tam panu życie mija?
Dobrze.
A, no bo ja jestem nowy w tym mieście.
Właśnie zauważyłem, że tutaj cię nigdy tutaj nie było i no.
No i też poszukuję pracy i jakiegoś mieszkanka.
Chcesz słuchać muzyki bez reklam, pobierać i słuchać offline i odtwarzać piosenki w tle?
Mm.
Włącz YouTube Music Premium.
Nie wiem, ja mieszkam w apartamencie i tutaj pracuję, jest mi dobrze.
A w jakim apartamencie?
No, w takim apartamencie, co kosztuje 150 dolców co dzień.
A to dobre tam jest mieszkanie?
No.
No 150, dosyć fajna cena, fajna. A jak pan się nazywa w ogóle?
Tony Newman.
Okej. Tony. A może zostaniemy kolegami?
No możemy.
No dobra, to dasz mi swój numer telefonu?
Zaraz, masz tutaj.
No pyszna kawa. No, dziękuję. Dobra. O, teraz jeszcze pyszny pączek. A gdzie tu można się zatrudnić?
Tutaj?
Gdzie można się zatrudnić? Gdzie dobrze płacą?
A, nie wiem. Ogólnie polecam sklep.
A, dobra, to jutro zobaczę, jak tam jest w tym sklepie. Może mnie przyjmą. Bo ja próbowałem w Nomburger i niestety mnie nie przyjęli.
No.
Bo mieli za dużo pracowników.
A. To szkoda.
No dobra, to ja już idę.
Do widzenia.
Do widzenia. Dobra, Mason tutaj fajnie się zaprzyjaźnił. Ma nowego kolegę w nowym mieście. Fajnie, fajnie. Dosyć dużo popowiadał.
No i no, to jest dosyć duże to miasto. No i myślę, że to wszystko, widzowie. Przypominam, że żeby dołączyć do ekipy nagrywkowej, trzeba wejść na serwer Discord o nazwie Świry ALEXO. Link oczywiście w opisie macie. Stawiajcie lajki, suby i Mason Jowicz się z wami żegna.